Hej, hej, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj, słuchajcie, na Get Ready With Me nowościami w mojej kosmetyczce. Trochę nazbierałam całkiem nowych produktów u siebie i część z nich w ogóle jeszcze nie używałam. I dziś, przygotowując się do nagrywania innych filmów, pomyślałam sobie, że kurczę, może w sumie nagram z Wami taki trochę test, trochę Get Ready With Me. Dawno takiego kanału u mnie, boże kanału, takiego filmu u mnie nie było. A jestem już też ciekawa niektórych nowości, typu na przykład pudru z Claresy, który mam i jeszcze go nie testowałam. Więc zapraszam Was dzisiaj na taki film, trochę przegadany, trochę przetestujemy fajnych produktów. Trochę pokażę Wam produktów, które już używałam, testowałam, powiem Wam, czy lubię, czy nie lubię. Mam też już niestety nałożony podkład, dlatego że pomyślałam o tym filmie w momencie, kiedy już go nałożyłam. Niestety. Więc no nie będę już go zmywała. Tak prezentuje się, słuchajcie, u mnie na twarzy ten podkład z Maybelline. Ja w ogóle miałam, słuchajcie, nagrywać test 12-godzinny tego podkładu, bo on się pięknie utrzymuje, naprawdę jest świetny dla cer mieszanych i tłustych, ale no nie nosiłam ostatnio tak długo podkładu przez swoją chorobę, pobyt w domu i tak dalej, więc no niestety, w ogóle dajcie znać, jak chcecie, to jeszcze mogę Wam nagrać 12-godzinny test tego podkładu, żebyście zobaczyli, jak on wygląda na mojej skórze po 12 godzinach. Natomiast nałożony wygląda tak, czyli pięknie, daje bardzo ładny blask, ładnie wyrównuje koloryt, ładnie kryje, ale nie daje efektu maski, więc mi tu prześwitują rzeczywiście niektóre zmiany, natomiast jest to takie, bym powiedziała, fajnie wyblurowane i może widoczne, ale nie rzucające się w oczy. Przejdziemy teraz już do kolejnych kosmetyków, ale zanim to, słuchajcie, jeszcze tak na wstępie bardzo Was proszę o zostawienie łapki w górze, jeśli będzie Wam się podobało, subskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dążymy do 1500 subskrypcji, będzie fajne rozdanie. I oczywiście komentujcie, jeśli macie taką ochotę, to naprawdę bardzo pomaga i nawet zostawione przez Was serduszka w komentarzach naprawdę bardzo dużo dla mnie znaczą i są takim promyczkiem dla mnie, kiedy widzę, że komentujecie nawet w taki sposób filmy, no strasznie to jest miłe, więc dziękuję bardzo za zostawianie serduszek i proszę o zostawianie dalej w komentarzach. I słuchajcie, tak, podkład już Wam pokazałam. Jeśli chodzi o korektor, to strefę pod okiem już sobie pokryłam korektorem, ale chyba go trochę dołożymy i używam nie nowości. I to jest taka rzecz, którą po prostu staram się zużyć do końca. Jak Wam to pokazać? O. O, staram się zużyć do końca, czyli jest to ten serum concealer z serii kawowej z Bell z Biedronki. I go jeszcze troszeczkę sobie nałożę, bo widzę, że mi tu te cienie pod oczami prześwitują. I to nie jest nowość, ten korektor jest bardzo fajny. Ja nagrywałam test całej tej kolekcji, więc jeśli macie ochotę, bo gdzieś jeszcze w Waszych Biedronkach jest, albo będziecie coś zamawiać ze strony Bell i ciekawi Was, jak Z korektorami i czy ten korektor będzie fajny, to jak najbardziej możecie go sobie zamówić, bo on ładnie kryje, nie ma super mocnego krycia, ale ma takie, bym powiedziała, średnie do pełnego. Ładnie wygładza skórę, bardzo ładnie też wygląda na cerze, kiedy chcemy sobie gdzieś tam trochę krycia dołożyć, więc mogę Wam polecić. A jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda, tak wiecie, od razu po nałożeniu na jakby czystą skórę i jak wygląda po troszkę dłuższym czasie, to zapraszam Was do tamtego filmu i tam też macie test właśnie, tak jak mówię, całej kolekcji. Więc tak mam skórę przygotowaną. Jeśli chodzi o pielęgnację, no to oczywiście SPF poszedł, serum do twarzy przed podkładem, natomiast tam nic takiego nowego, super ciekawego nie miałam. Ale teraz czas przypudrować tą cerę. Jeśli chodzi o przypudrowanie tej cery, to mam strasznie ciekawy, dla mnie nowy, ogólnie na rynku już nie taki nowy puder z Claresy. Ja wiem, że on jest super polecany przez bardzo dużo osób na YouTubie. I to jest Claresa Blur Super Powder. Sypki puder z efektem bluru utrwala makijaż, zapewniając promienny i świeży wygląd przez cały dzień. Zawarta w składzie krzemionka optycznie wygładza skórę, a tapioka intensywnie ją nawilża. Ale to chyba jakiś taki tak, dostosowujący się puder do odcienia skóry, bo on ma taki bardzo leciutko beżowo-różowy odcień, taki bardzo delikatny. Nie wiem, czy tutaj zobaczycie. Bardzo pachnie ten puder. Różanie. Dla mnie to taką różą pachnie. Czy mi się to podoba? Chyba nie, bo ja nie do końca lubię zapach różany, więc pod tym względem to tak nie do końca mi się podoba. Tak się prezentuje kolor, myślę, że tutaj będziecie ładnie go widzieć. Sobie biurko zasypałam oczywiście pudrem. Na ręce widać, że nie daje mocnego koloru, jest bardzo miałki i przyjemny. I zobaczymy, czy będzie blurował mi twarz. Powiem Wam, że ja ostatnio w ogóle nie lubię pudrować sobie podkładów. Mam wrażenie, że to wygląda gorzej u mnie na skórze, niż jak ich nie pudruję. Chwila, kot musi się dostać, więc muszę na chwilę przerwać. Ale mówiłam Wam o tym, że ja ostatnio w ogóle nie do końca lubię... <gasps> Nie, wróć, ja mam róż kremowy do przetestowania. Tak, dobra, to tutaj sobie przypudruję, ale tu boków twarzy nie będę pudrowała. Ja ostatnio nie lubię czego? Pudrowania w ogóle swojej twarzy. Powiem Wam, że jeśli już pudruję, to strefę T, a policzków wcale. I mam wrażenie, że ostatnio moja skóra to bardzo lubi i lepiej wygląda niż jak jest przypudrowana cała, jak mam być szczera. Oczywiście, słuchajcie, nie przejeżdżam sobie tym pędzlem, tylko raczej wtłaczam puder, żeby ładnie scalił się z podkładem. I zaraz go tego pudru też użyjemy pod okiem. Ale z tego co widzę, to on bardzo ładnie wygląda na skórze. Daje taki, słuchajcie, satynowy efekt. Ładnie ją rozświetla, nie matuje za mocno, podoba mi się nawet. Ale zanim, słuchajcie, przypudrujemy resztę twarzy, to nałożymy sobie ten produkt kremowy, o którym Wam powiedziałam. I słuchajcie, to w ogóle nie jest nowość, żeby była jasność. Wiem, że wyszły dwa nowe kolory. Patrzyłam jeszcze w Rossmannie <clears throat> wczoraj, ale ich nie było, bo chciałam Wam zrobić swatche, żeby może przynajmniej taką nowość Wam pokazać w tym filmie.
Natomiast ja nigdy tego produktu nie miałam i to jest hit, to jest tak samo hit internetu, czyli ten, Boże, nie rozświetlacz, tylko róż w płynie z Eveline. I wszyscy to zachwalają, wszyscy mówią, że jest taki genialny, cudowny i niesamowity, więc pomyślałam, kurczę, czemu nie, spróbuję. Zresztą chciałam taki róż właśnie na wyjazd do Grecji, bo tam fajnie jest sobie tą twarz troszkę przyróżowić, troszkę różu użyć, szczególnie jak jest świeżo po opalaniu, żeby trochę wyrównać. Czy wy widzicie, co tam się dzieje? Nieważne, ja sobie <laughs> wybrałam, słuchajcie, odcień jaki 03 i to jest, już Wam pokazuję jaki odcień. Jestem bardzo ciekawa tego produktu, wszyscy go tak zachwalają. Widziałam go na tylu kanałach, na tylu TikTokach, na Instagramie i wszędzie, że jestem naprawdę bardzo ciekawa. Zastanawiałam się nad jedynką albo nad trójką, ale jakoś tak ta trójka do mnie bardziej przemówiła. I zaraz zobaczymy, czy... O Jezu, jakie to jest napigmentowane. Ja nie wiedziałam, że to jest taki pigment. Teraz to rozblendować. Ja lubię sobie, słuchajcie, róż nałożyć trochę wyżej i ładnie go później połączyć z bronzerem i rozświetlaczem. Ale ten róż jest piekielnie napigmentowany. Niby widziałam to na swatchach, ale jakoś tak sobie chyba nie do końca zdawałam z tego sprawę. Ale nic, rozblendujemy to. Ale ładnie wygląda. Bardzo ładnie wygląda. No ja mam tu zmiany. Słuchajcie, mam na policzkach zmiany. Nic na to nie poradzę. Mogłabym nie używać oczywiście różu, bo wiadomo, że on będzie lekko podkreślał jakieś tam niedoskonałości, ale szczerze mam to w nosie. Lubię róż nakładać, więc sobie go po prostu nałożę i trudno. Mam te niedoskonałości, to mam, nic na to nie poradzę. I tak jest lepiej niż ostatnio było. Ale róż jest super. Bardzo mi się podoba. I ten odcień 03 ja mam. Powiem Wam, że zastanawiam się, czy nie kupić sobie jeszcze w takim razie tej jedynki, bo ona była taka brzoskwiniowo-pomarańczowa, bardzo mi się podobała też, ale jakoś ten kolor do mnie jeszcze bardziej przemówił. W ogóle chodzi za mną, wiecie co? Chodzi za mną róż z Rare Beauty. Też się tyle naoglądałam pozytywnych recenzji tego różu i ogólnie ja lubię czasami mieć taki droższy kosmetyk właśnie, czy do konturowania, czy paletę do oczu. I tak za mną chodzi, nie wiem, czy się w końcu na niego nie skuszę. Dobra, czas sobie teraz przypudrować te policzki, troszkę ten róż też się stanie mniej dzięki temu widoczny.
Przypudrowałam i tak, słuchajcie, jeśli chodzi o ten puder, to podoba mi się jego wykończenie i to bardzo, bardzo ładnie wygląda na twarzy. Tak tą twarz pięknie bluruje, co nawet chyba widać w kamerze. Jeśli chodzi... Ej! Proszę się tam nie bić! Dzieci! Nieważne, słuchajcie. Nie nagram tego dzisiaj, no nie nagram. Chciałam Wam <laughs> powiedzieć, że bardzo podoba mi się na razie ten puder, bo on bardzo ładnie bluruje twarz. Bardzo ładnie wygląda też w okolicy pod okiem. I niesamowicie podoba mi się, słuchajcie, ten róż. Bo teraz jeszcze po przypudrowaniu to on troszeczkę stracił na intensywności, ale ma taki ładny odcień i daje taki efekt zdrowej, przyróżowionej skóry. Bardzo mi się podoba. No jestem w tym odcieniu i w ogóle w tym różu zakochana i rzeczywiście jestem jeszcze ciekawa tych dwóch odcieni, które wyjdą, ale one będą chyba bardziej zgaszone z tego, co widziałam i takie bardziej jesienne. Ja jednak lubię, słuchajcie, róże w zdecydowanych i takich żywych kolorach. Jak będę tylko w Rossmannie albo Hebe, kupuję sobie jeszcze jedynkę, bo też mi się bardzo podobała i czekam na więcej kolorów. Jak wyjdą te kolory nowe, to też pójdę koniecznie zesłoczuję. Dwójka jest przepiękna, natomiast ona jest najbardziej neutralna i ja nie do końca lubię takie neutralne kolory. Dlatego u siebie oczywiście, dlatego nie brałam tej dwójki pod uwagę. On jest jeszcze też do ust. Kurczę, może byśmy sobie go trochę na usta nałożyli? A co tam? Zaraz zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Ja w ogóle powiem Wam szczerze, bardzo lubię ten efekt, kiedy mamy ten sam odcień na policzkach i na ustach, natomiast na ustach wydaje mi się on dla mnie zbyt jasny. Użyję sobie do wytarcia rąk tych chusteczek węglowych. Ja Wam je pokazywałam z Elbiotiki kiedyś w holu i muszę Wam powiedzieć, że są genialne i są genialne do takiego szybkiego demakijażu, jak tam gdzieś, nie mówię o demakijażu wieczornym, ale jak na przykład coś Wam nie wyjdzie i coś chcecie szybko poprawić, albo są genialne właśnie jak się malujemy i gdzieś tam musimy sobie wytrzeć ręce, bo dają radę i nie zostawiają takiego tłustego filmu na rękach. Nagranie tego filmu <laughs> dzisiaj jest bardzo ciężkie, o dziwo. Raz, że kot buszuje, dwa, że po prostu telefony mi się rozdzwoniły i musiałam przerwać na chwilę. Zaczęłam używać tego żelu z Claresy, dlatego że brwi sobie wypełniłam poza kadrem. Nie miałam tu nic nowego. Jeśli chodzi o żel, to słuchajcie, jest to chyba jeden z najbardziej znanych żeli i obecnie uważanych za jeden z najlepszych żeli do brwi, czyli ten z Claresy bezbarwny i ja go nigdy wcześniej nie używałam. Bardzo lubię ten Lamination z Hean, a ten jest podobno jego zamiennikiem, czy tam na odwrót, tamten jest zamiennikiem tego, nieważne. I jestem bardzo ciekawa, jak ten żel będzie mi utrzymywał brwi i wyglądał na brwiach, czy rzeczywiście będzie hitem. Ogólnie pierwsze wrażenie muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo fajne, bo te brwi ładnie są uniesione. Ogólnie ja zazwyczaj żelu lubię używać przed podkładem, no ale dzisiaj wszystko na odwrót. I wtedy, wiecie, jeszcze doklepać te brwi, wyczesać do góry i wtedy mamy taki pełny efekt ułożonych tych brwi i też nic się nie dzieje z podkładem dookoła, a dzisiaj przez to, że miałam wcześniej zrobioną twarz, no to muszę uważać na podkład dookoła, więc te brwi nie będą tak mocno wyczesane, ale jest to całkiem fajne. Ciekawa jestem, kto patrzy na mnie w momencie, kiedy tam się dzieją takie rzeczy. No ja myślę, że nikt. I ja się nie dziwię, bo ja sama bym patrzyła z tyłu. I zrobiliśmy, to może czas na co? Na oko. I tutaj tak, do wykonturowania sobie powieki użyję sobie tej paletki. To jest, słuchajcie, stosunkowo nowa u mnie paletka, bo kupiona w maju. Ja wiem, że mamy lipiec, no to 2 miesiące, to jaka tam nowa. Ja ją dostałam, słuchajcie, na majówce od swojego narzeczonego, jak byliśmy w Galerii Bałtyckiej, to on wiedząc, że ta paletka mi się tak niesamowicie podoba, ona mi się niesamowicie podoba ze względu na kolory, które ma w sobie, no bo zobaczcie, jak ona może się ogólnie nie podobać. No jest piękna, moim zdaniem oczywiście, bo mamy i neutralne kolory, i trochę szaleństwa, więc możemy z nią zrobić tak naprawdę każdy makijaż. I właśnie wtedy ją dostałam i jeszcze jej nie pokazywałam chyba na kanale, dlatego pomyślałam, że to będzie dobry moment. Ja zrobię taki bardzo szybki, słuchajcie, makijaż, jeśli chodzi o konturowanie oka. Użyję sobie raczej tych neutralnych cieni, dlatego że mam jeszcze do przetestowania dzisiaj fajny cień z Eveline i jego bym Wam chciała pokazać. I tak, użyję sobie takiego neutralnego brązu. Oczywiście, słuchajcie, nie będę nagrywała i pokazywała Wam całego cieniowania oka, bo myślę, że by ten film po prostu za długo trwał. Chociaż makijaż będzie dzisiaj szybki i raczej taki delikatny, bo mam jeszcze szalony tusz do rzęs, więc myślę, że on będzie gwiazdą tego makijażu dzisiaj. I tak, mój makijaż oka prezentuje się następująco, czyli mamy dosłownie nałożone 3 cienie na powiekę i są to, już Wam pokazuję, jest to ten cień, ten cień i ten. I tak naprawdę tyle. Ładnie sobie je wyblendowałam i to jest cały mój makijaż oka, jeśli chodzi o tą paletkę. Wiecie, ja uwielbiam tą paletkę właśnie dlatego, że mogę z nią zrobić bardzo szybki taki, o, dzienny makijaż, bo tak naprawdę mogłabym już wyjść i wytuszowane rzęsy i iść do ludzi. Mogę wrzucić na nią te jedne z neutralnych błysków i też będzie pięknie się prezentował ten makijaż jako dzienny. Mogę poszaleć i nałożyć jakiś, czy ten niebieski, taki bardzo ładny, czy tutaj ten granat, czy jakiś mocny róż i wtedy będziemy, znaczy mocny, ten róż i wtedy będziemy mieli taki efekt bardziej szalonego oka. Natomiast dzisiaj ten makijaż podstawowy, ten kontur jest taki podstawowy, dlatego że chcę użyć tego cienia. Jest to cień z Eveline. To nie jest może jakaś super taka, wiecie, nowość, nowość, ale on też nie jest długo na rynku. I jest to, słuchajcie, nie wiem, czy mi się udało wyostrzyć, chyba mi się nie udało wyostrzyć, chciałam Wam pokazać opakowanie z bliska, natomiast nie udało mi się chyba tego wyostrzyć, więc po prostu teraz Wam wlepię, który to jest cień. To jest cień z kolekcji właśnie Flower Garden. Tu mamy dwa w jednym, Cień i rozświetlacz. I tu mamy odcień 02. Są też dwa matowe cienie, ale ja ich nie kupowałam, bo mi po prostu nie są potrzebne. I ten cień złoty prezentuje się tak. Więc jest przepiękny, naprawdę jest przepiękny. Możecie teraz go zobaczyć. I nałożymy go sobie na oko. Jestem bardzo ciekawa, jak on będzie się prezentował, ale już widzę, że się prezentuje pięknie. Ja go kupiłam, słuchajcie, specjalnie na wyjazd, dlatego że ja bardzo lubię mieć na wyjazdach właśnie, jeśli już w ogóle jakikolwiek makijaż oczu, to taki mega, mega szybki i nie zamierzam brać żadnej palety do oczu, tylko właśnie taki cień w płynie, który da mi samo rozświetlenie na powiece. Ja wtedy się nie maluję, jeśli chodzi o jakieś tam konturowanie oka, jakieś tam, wiecie, zaznaczanie. Jeśli już w ogóle zaznaczam sobie na przykład załamanie, to samym bronzerem i tyle. Co myślicie? Bo ja uważam, że pięknie wygląda. Bardzo ładnie i będę go na pewno bardzo często używała w filmach. Jeszcze teraz jakby wyszło słoneczko, jak ja tu nagrywam, to w ogóle zobaczylibyście całą moc tego cienia, no bo wiadomo, jak jest troszkę zachmurzone słońce, to on tak mocno nie odbija światła. Natomiast w promieniach słonecznych myślę, że będzie petarda. Pięknie wygląda, bardzo mi się podoba, jestem bardzo zadowolona. Jeśli chodzi o kredkę, słuchajcie, to co, poszalejemy i nałożymy sobie tą liliową kredkę też z marki Eveline na dolną linię rzęs, na dolną linię wodną właściwie. I to jest odcień 07, to jest z tej serii Varieté i ona jest, słuchajcie, fioletowa, liliowa dokładnie. Tu Wam pokażę, jak się prezentuje odcień na swatchu. I nakładamy sobie. Tą część przewinę, dlatego że wiem, że dużo osób nie lubi oglądać, jak nakładamy jakieś produkty na linię wodną. Bardzo lubię tą kredkę, bo ona daje bardzo ładny efekt na oku. Można oczywiście ją sobie przeciągnąć tutaj na całą dolną powiekę i wtedy mamy taki efekt liliowej tutaj całej dolnej powieki, pięknie podkreśla tęczówkę. Możemy właśnie tak jak ja subtelnie tylko na linii wodnej sobie taki akcent kolorystyczny zrobić i muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się to podoba i bardzo podoba mi się to z moimi niebieskimi oczami. Naprawdę uważam, że to bardzo ładnie wygląda, ale dzisiaj jest totalne szaleństwo, jeśli chodzi o dobór kolorystyczny, bo tak przez to, że chcę Wam pokazać trochę tego, trochę tego, to teraz sobie pomyślicie, zwariowała, bo wiecie, jaki ja mam tusz do rzęs? Taki. Czy Wy to widzicie? Ja mam, słuchajcie, tusz do rzęs z Hean Emerald Lashes, czyli taki zielono-niebieski. No jak nigdy, myślę, że kurczę, tu widzę, chyba będę musiała <clears throat> dograć po prostu przebitki produktów, bo widzę, że mi fokus coś nie ostrzy, więc się zaraz wścieknę. Ta maskara prezentuje się następująco. Więc ma taki ciekawy odcień, bo to trochę jest zielony, ale to też nie jest zielony do końca. Jest Trochę ma niebieskiego w sobie, ciekawy odcień. Zaraz zobaczymy, jak będzie prezentował się na rzęsach. Jak będzie prezentował się źle, to po prostu sobie zmyję ten, nałożę na niego czarny. Dlatego, że tak jak Wam mówiłam, ja chciałabym w tym makijażu dzisiaj jeszcze ponagrywać dla Was inne filmy. Ale w sumie też dlaczego ma się prezentować jakoś źle. Tak wygląda jedna warstwa. Tak widać ten kolor, ale nie jest to jakieś takie bardzo, bardzo mocne. Tak on się prezentuje, jeśli chodzi o położenie jednej warstwy. Nie do końca podoba mi się to, że nie daje mocnego efektu na rzęsach. Ja lubię, jak jednak te rzęsy są mocno wydłużone, więc tutaj bym raczej używała zwykłej czarnej maskary i później po prostu sobie nakładała, żeby dodać trochę koloru na nią, tą maskarę zieloną, bo sama w sobie ona dla mnie daje za słaby efekt. Wracam do Was z pomalowanymi rzęsami. Użyłam oczywiście tego tuszu z hean. Nie używałam jeszcze na razie żadnego czarnego, ale myślę, że jak skończę nagrywać, to sobie jednak trochę je jeszcze podtuszuję czarnym, dlatego że kolor jest bardzo ładny. Ja nie wiem, czy Wy to będziecie widzieć teraz. Postaram się tak Wam pokazać w jakichś tam ujęciach. Jak nie, to jeszcze może coś dogram, jakąś przebitkę z bliska. Kolor jest bardzo ładny, bardzo ładnie wygląda na moich niebieskich oczach, więc będę na pewno tej maskary używać. Bardzo mi się też podoba z tym fioletem na dole i na dolnych rzęsach pięknie wygląda, ale trochę daje dla mnie za słaby efekt, jeśli chodzi o wydłużenie i pogrubienie rzęs, więc tutaj rzeczywiście albo na czarno, albo nawet na białą odżywkę do rzęs, żeby po prostu podbić długość i objętość. Ja używam tej odżywki do rzęs z Essence, więc mogę Wam ją polecić, bo naprawdę jest fajna i myślę, że na początek ta odżywka i później ten tusz i będzie super efekt. Bardzo mi się to na razie podoba, jak to wygląda. Jeśli chodzi, słuchajcie, o kontur twarzy, to zaraz Wam pokażę, co dzisiaj przygotowałam i mam jedną nowość dla mnie. I też chyba w miarę nowość w szafie hean, jeśli mam być szczera. Natomiast dołóżmy jeszcze może coś na usta, bo w ostatnim haulu pokazywałam Wam, że kupiłam sobie te błyszczyki z Essence, te Juicy Bomb. I tak jak Wam mówiłam, ja mam trzy kolory i trzy kolory sobie kupiłam. To jeden z liczi i ja sobie na początek nałożę ten liczi. A właściwie na ten róż, który miałam nałożony na usta, nałożę sobie dzisiaj jeszcze to liczi. I pokażę Wam, jak to się prezentuje. Bardzo lubię zapachy i smaki tych błyszczyków i one naprawdę fajnie wyglądają na ustach. W miarę długo się utrzymują jak na takie błyszczyki, nie ma tragedii. Jeszcze biorąc pod uwagę ich cenę, to myślę, że warto. Bardzo ładnie to wygląda też z tym różem. Jeśli chodzi o kontur twarzy, to do przybrązowienia użyję sobie nie nowości i już pudru takiego, a właściwie bronzera, który nie wiem chyba, czy jest dostępny jeszcze gdzieś, może na stronie Bell, jeśli w ogóle. I to jest brąz z serii jakiejś tam cukierkowej z Bell. On jest bardzo ładny, bo on jest taki trochę rozświetlający, daje ładny efekt na skórze i ja sobie go szybko użyję. To nie jest nowość, ale nie mam żadnego nowego bronzera, jak mam być szczera.
Ten bronzer, słuchajcie, przepięknie cukierkowo pachnie i ma bardzo ładny odcień. Dobra, bronzer nałożony i czas, słuchajcie, na ostatni produkt w tym filmie i produkt, którego jestem niesamowicie ciekawa. Oj, tu mam plamę, widzę, z bronzera. Słuchajcie, jeszcze sekunda. Jeszcze pewnie sobie przed kolejnym nagrywaniem to jeszcze, wiecie, doblenduję ten makijaż, ale to zauważyłam, że sobie zrobiłam plamę, no i nie może tak być. Dobra, jest lepiej. Ostatni, czyli rozświetlacz i mam rozświetlacz z hean. On, mam wrażenie, też jest jednym z nowych rozświetlaczy w ich szafie. I jest to, słuchajcie, rozświetlacz do twarzy i ciała, nadaje skórze lśniący efekt 1000 diamentów. Cloud się nazywa, Sparkling Dust. Pyłek rozświetlający. I ja nie do końca lubię, słuchajcie, te sypkie rozświetlacze. Wolę, jak one są w kamieniu. Jakoś tak, no wolę po prostu. To mi się zawsze gdzieś rozsypuje. O Boże, i jeszcze teraz muszę to otworzyć. Godzinę później. Udało się, słuchajcie, po walce otworzyć ten rozświetlacz. Właśnie dlatego też nie lubię tego, że tam ciężko się to otwiera, ciężko się tego używa, to się wysypuje, no ale efekty zazwyczaj są przepiękne, jeśli chodzi o takie rozświetlacze. Taki ma kolor, czyli taki mocno złoty. Zobaczymy zaraz, jak będzie prezentował się na swatchu i oczywiście na twarzy. Na swatchu prezentuje się tak, czyli nie jest wcale taki mocno złoty, ma taki lekko srebrny podton, ładnie, mocno się mieni, ale nie zachwyca mnie aż tak mocno jak czasami jakieś rozświetlacze. Ale zaraz sprawdzimy, słuchajcie, na twarzy. Nałożymy sobie go na... Dobra, jest ładny, jest piękny. Zmieniam zdanie. Jest piękny, widzicie to? Boski. Ale chłodny. To jest w ogóle chłodny rozświetlacz. Myślałam, że on będzie cieplejszy, wiecie, po tym jak się prezentował w opakowaniu. To myślałam, że on będzie dużo cieplejszy i bardziej złoty, a on ma tą taką białą drobinę, biały blask i to może się bardzo podobać. U mnie to jeszcze jest ok, ale jak już na przykład przyjadę z wakacji i się opalę, to będzie dla mnie taki za bardzo, wiecie, biały. Natomiast zima, jesień albo tak jak teraz, jak jeszcze nie jestem opalona, no to on się ładnie prezentuje, ale dla osób z ciemną karnacją albo taką typowo bardzo ciepłą, wydaje mi się, że może być trochę za bardzo biały, no chyba że bardzo lubicie takie kolory rozświetlacza, ale prezentuje się bosko. I to, słuchajcie, już wszystko, jeśli chodzi o produkty, nie mam już więcej nowości. Spryskam sobie twarz jeszcze mgiełką. To jest mgiełka z kolekcji biedronkowej z Bell. Mam test tej kolekcji na kanale, więc bardzo zapraszam na obejrzenie sobie tego filmu, bo myślę, że można jeszcze dorwać sobie produkty z tej kolekcji w niektórych biedronkach.
I muszę Wam powiedzieć, że ta mgiełka jest boska. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajna, odświeżająca, ładnie też utrwala makijaż. Niech ona sobie wysycha na twarzy, a my szybko jeszcze podsumujemy, jakie ja Wam nowości pokazałam i co polecam, a co nie, co mi się podoba, a co nie. Co jeszcze będę musiała oczywiście dalej przetestować. Jeśli chodzi o puder z Claresy, jestem zakochana. Będę go używała. Przepięknie wygląda na twarzy, pięknie ją bluruje, bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba. Chętnie go będę używała. Na pewno nie będzie dla bardzo tłustych cer i może się wyświecać w ciągu dnia, ale ten efekt, który mam teraz, bardzo, ale to bardzo mi się podoba, więc jestem zauroczona tym pudrem z Claresy. Tak samo jak jestem zauroczona tym różem. No jest boski. Tak ładnie jak on wygląda na policzkach. Wow, bardzo mi się podoba i mówię, idę po kolejny odcień, bo jestem zakochana i już rozumiem te wszystkie wow w mediach społecznościowych na jego temat, bo rzeczywiście na to zasługuje, jest boski. Jeśli chodzi o żel do brwi z Claresy, no to na razie mam bardzo pozytywne odczucia na jego temat, ale zobaczymy, jak będzie utrzymywał te brwi po całym dniu noszenia. Na razie wydaje się bardzo fajny i nie tak mocny, moim zdaniem, jak ten z Hean, przynajmniej ja go tak nie czuję na brwiach. Ten z Hean potrafię czuć na brwiach, tego nie czuję i to mi się bardzo podoba. Jeśli chodzi o paletkę, no to tutaj już jej tyle czasu używam, że mogę się wypowiedzieć. Kocham ją, uwielbiam i bardzo Wam polecam. Jeżeli podobają Wam się kolory i macie ochotę mieć jakąś paletkę, z którą się bardzo dobrze pracuje, takiej jakości premium, z Sephory, to tą mogę Wam polecić. W ogóle nie mówiłam Wam, a ona też przepięknie pachnie takim pomarańczowym drinkiem, więc tym Italian Spritz, więc po prostu jest boska, genialnie się z nią pracuje, niesamowicie szybko macie możliwość zrobienia wielu makijaży, naprawdę bardzo polecam. To jest kolejna paletka z Too Faced, którą ja kocham, wielbię i na pewno będzie ulubieńcem tego roku, bo odkąd ją mam, to ją praktycznie codziennie używam. Dobra, to już o tym powiedzieliśmy. Jeśli chodzi o podkład, to też Wam bardzo polecam. Tutaj, tak jak mówiłam, możecie mi dać znać, czy chcecie jakiś test tego podkładu, bo on jest świetny. To już w sumie mogę Wam powiedzieć, więc pewnie nie będę nagrywała testu. Bardzo długo się utrzymuje i też bardzo go polecam. Jeśli chodzi o cień do powiek z Eveline, to jestem zauroczona. Na pewno wyląduje w mojej wakacyjnej kosmetyczce. Pięknie iskrzy się na oczach, pięknie wygląda, nie czuję go na powiece, nie szczypie mnie w oczy, więc jest boski. Bardzo, ale to bardzo polecam. Zobaczymy jeszcze, jak z utrzymywaniem się. No, dopiero wtedy polecę, bo nie chcę tutaj wprowadzać w błąd. Jeśli chodzi o tusz do rzęs, jest ok, jest fajny. Trochę dla mnie za mało pogrubia i wydłuża, natomiast sam kolor jest piękny i na pewno będę też tego tuszu używać. Jeżeli szukaliście takiego tuszu o nieoczywistym kolorze, nie takim bardzo mocno zielonym, tylko takim właśnie bardziej turkusowym, takim zielono-niebieskim, to myślę, że ten będzie Wam się podobał i też będzie właśnie ładnie podbijał różne tęczówki Kolory tęczówki oka. Jeśli chodzi o kredkę z Eveline, to ja już używałam całkiem sporo. U mnie bardzo dobrze się trzyma na linii wodnej, bardzo ładnie wygląda. Są ładne odcienie, bo jest właśnie ten fioletowy, jest Barbie Pink i jest biały. Chyba teraz jeszcze wyszli z jakimiś nowymi, więc warto sobie sprawdzić. Ja bardzo je lubię, te kredki, i uważam, że są piękne. I bardzo ładnie wygląda ta kredka na mojej linii wodnej. I jeśli chodzi o rozświetlacz, no to też jest boski. Jeśli chodzi o aplikację, to już Wam wszystko powiedziałam, czyli to, co lubię, to, co nie lubię. Natomiast efekt na policzkach, no sami spójrzcie, pięknie się błyszczy, pięknie odbija światło. Natomiast tak jak mówię, jest to raczej chłodny, chłodny rozświetlacz, a nie ciepły, więc jeżeli ktoś lubi takie typowo złote rozświetlacze, to myślę, że ten będzie dla Was za chłodny. Jeżeli chodzi o Juicy Bomby, no to już mówiłam Wam i w haulu, i dzisiaj jak nakładałam, że ja je po prostu bardzo lubię, są to fajne balsamy do ust. I to już wszystko na dzisiaj. Ja lecę nagrywać dla Was kolejne filmy. Mam nadzieję, że taki film się Wam podobał, że takie szybkie Get Ready With Me ze mną Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górze, komentujcie tak jak Was prosiłam, subskrybujcie mój kanał. Mam nadzieję, że widzimy się ponownie. Do zobaczenia. Pa, pa!